Dzień dobry, tu Wojtek z przyszłości. Oglądacie ten materiał, mimo że został nagrany 2 miesiące wcześniej, ale nie publikowałem go po odbiorze pierwszych odcinków. Dlatego miłego seansu.
Jesteśmy w Monako, najdroższym kraju świata.
It is insanely expensive.
For the Grand Prix. Dlatego przeżyjemy tutaj 24 godziny za 0 zł. A żeby sobie jeszcze umilić tutaj czas, daliśmy sobie kilka misji. Do dyspozycji mamy jedynie jednego polskiego dorodnego kasztana, który mam nadzieję, że pomoże nam wykonać misje główne, które tak właśnie wyglądają.
A jesteśmy tu, bo chcę odwiedzić każdy kraj świata najszybciej w historii.
Zawsze nasz mokry sen w żebraczych odcinkach, żeby dostać się na jacht. Hey man, is that your yacht?
Sorry?
Is that yours? <laughs> Okej. Jezus, to trzeba mieć, stary, całą obsługę, całą ekipę, która zajmuje się tylko sprzątaniem tych jachtów, nie? Nie jest to Mercedes AMG, po drogach się to średnio zachowuje, szyberdachu nie mają.
Problem jest taki, że ownerów nie ma na jachtach i tylko są ludzie, którzy to czyszczą. Jak coś ich pracownicy i oni nas nie mogą wpuścić, no bo jakby no ryzykują jakby swoją pracą.
Z zalet ciągle mamy kasztana. Nie wiem, bo generalnie ci, którzy sprzątają, prawie każdy z nich wygląda, jakby do niego mógł też należeć ten jacht.
A my jak wyglądamy, stary? Specjalnie się, stary, ubraliśmy jak ludzie.
No bardziej milionersko się nie dało, stary. Ray-Ban i nagrywa.
Uuu.
Kupiłem sobie takie okulary do nagrywania i sobie na przykład nagrywam teraz Łukasza.
Hello?
That's a beautiful yacht. Bonjour. Bonjour. Hey girls, I got a question for you.
Yeah.
Would you like to trade this one castania? Look how great it is. Where are you from?
Austria.
Austria.
Oh, we will be in Austria in 2 days, 3 days.
Yeah.
Yeah.
Really?
Yeah.
Where?
So, would you like to have this castania as a souvenir?
How about this to switch with this?
For a Coke.
Yeah.
Do we have other options? <laughs> Wybieramy Coke'a czy zostawiamy kasztana?
Bo stawiam kasztana.
Do you want to switch?
I guess we're gonna stay with the castania. Thank you.
Okay, thank you. Have a great day.
Enjoy your stay here. Bye bye.
Yeah, bye bye.
Cieszyły się, że nas widziały.
A, czyli godziny powodzenia mają, co?
No.
We can talking when we finish.
Yeah, I got you. It's hard to find those rich people who owns the yachts.
Big. Yeah, no, but yeah, no, normally they are not there.
There's no many of them here. Yeah. Jest! Udało się! Sukces! Jeżeli mówią ci, że się czegoś nie da, to pewnie mają rację. Yeah! Udało się, stary, nie wierzę w to. I nigdy nie zaniżajcie swoich standardów. Sukces połowiczny. A wieczorem wrócimy znowu tutaj na jachty, żeby jednak zrobić to tak, wiecie, no tak w pełni sprawiedliwie, z takim poczuciem godności, że wyżebraliśmy naprawdę kawał dobrego jachtu.
W tej restauracji już w ogóle byłem kiedyś. Drugi odcinek na kanale Ojwojtek, to jest odcinek, w którym byłem w Monte Carlo. Takim sobie jeszcze byłem szczurkiem, co tam miał z 4000 wyświetleń potem. Przez przypadek.
Zanim mnie wprowadziłeś.
No. I wtedy jeszcze był dobry vibe, normalny, ziomalski, estetyczny, kulturalny,
I uciekam z niej, bo po prostu jestem
inteligentny, głęboki, a później żeś w las. And is there any option that we can receive anything for you, just from you?
Okay, the challenge you want, maybe I offer you, it's possible to offer you a coffee. What you mean?
So maybe one beer, like for me and one beer for my friend. Is that okay for you?
Of course. Okay, it's not a problem.
<laughs> Thank you.
I work for that.
Thank you very.
Czyli tak po prostu poprosiliśmy i dostaliśmy.
Po prostu, stary, coś poszło za łatwo.
Dziwnie się z tym czuję, ale piwa chętnie się napiję.
Zastanówmy się, co możemy robić dalej. Drugie zadanie wykonane poprawnie, przypłacone nutką godności, której już tam niewiele zostało. I my teraz obmyślamy plan, jak wykonać trzecie. Musimy pozbyć się kasztana z bólem serca i pozyskać coś, co ma wartość kaloryczną dla nas. Would you like to exchange this one castania, one Polako castania, <laughs> to anything?
Okay. The pizza. Is it good for you, the pizza? The order pizza? No?
Thank you, sir.
Thank you very much. Najedzoni. Na taki pusty brzuszek jak wleciało piwko. I właśnie pracujemy nad tym, żeby wleciało drugie. No człowiek czuje, że rzeczywistość zaczyna wyglądać troszeczkę inaczej. W jakiś taki sposób zdradliwie przyjemny. Ale to ma wszystko swoje konsekwencje, moi drodzy. Alkohol to straszna używka. Jak jesteś do ludzi otwarty, uśmiechnięty, to jakoś to otwiera tak dużo różnych furtek. Zobaczmy, czy to działa. Jak kupicie e-booka, to możecie wygrać dwa mieszkania i Mercedesa.
Bardzo nieszczery uśmiech. Ale to...
Już się oblałem.
Klasycznie, nie? Nie idzie, stary. Nie, że upocony, jak, znaczy <clears throat> upocony bardzo. To jeszcze, stary, polałem sobie genitalia, nie? Bo...
Bo jakiś teasing robisz sobie, co?
No stary, to już jest piąty dzień. Piąty dzień, stary.
No chapu? To co? Jachcik czy Ferrari? Idę zagrać o nas, kochanie. Zapewnić nam byt, nocleg.
Jakie kochanie? Jakie kochanie?
Ja walczę o nasz stary dobrobyt, o nasze jedzenie i nocleg, więc po prostu nagrywaj.
No dobra, będę udawał twojego kochanka na chwilę.
Dbaj o ognisko domowe.
Kolejna misja: rozegrać mecz w tenisa.
Hey guys! Right now we have only 24 hours in Monaco, and one of the challenges that we have to accomplish during our stay in Monaco is to play one set of tennis with a stranger. Does any of you?
I'll play with you. I'll play with you. I'll play with you. Oh, I mean, you want to play a set or super tiebreak? You
I know, like a few balls is enough.
just a few balls?
Yeah.
Yeah.
How long are you playing?
10 years.
Oh shit.
10 years? Oh shit.
Yeah.
You're gonna get smashed.
<laughs> Oh
I mean, I'm
<laughs>
yeah.
not gonna.
No nie wiem, jak ziomek gra 10 lat i jeszcze mam mniej niż 40.
No to on gra 10 lat więcej niż ty.
Dobra, trzeba rękawki podciągnąć.
<laughs> Poświrował. <laughs>
Wiesz, wiadomo, nie? Nowa rakieta.
Ale dobrze gra.
Dwa razy, ale dwa razy się odbijała.
No wiem, ale ogólnie dobrze gra, nie?
No dobrze, dobrze. W jego wieku to też się nagrało.
Yes, thank you.
Good game.
Pleasure to meet you, man.
Dobra, challenge wykonany. Tak szczerze to mi się wydaje, że więcej wygrałem niż przegrałem, ale z kulturki tutaj polskiej kort będzie wyczyszczony.
I biegli po piłkę.
So how old are you?
I'm 15, 16 around.
You're 16 and you're playing for 10 years.
Yeah, I've been playing for 10 years, yeah.
Okay, so are you thinking about becoming professional one day?
Nah, no, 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 it's too late.
No.
You have to start really young.
You started young.
Oh, I mean.
Yeah, I did, but not young enough. <laughs>
Darmowa woda.
Te wodopoje zajebiste na kortach. 40 minut wspinania się po górze po to, żeby dostać pierdol od 16-latka.
I to jeszcze po piwsku?
Po dwóch piwskach. Ej, stary.
No.
Prawie mój dream car.
Prawie.
Prawie.
Ale to jest C63?
Otworzyłbym sobie tylne drzwi, gdyby były tylko. Ale nie ma. To co, nocleg w Nobu? Jak zaczynać, to od Nobu. Ten drugi odcinek, który tu niegdyś robiłem, to był odcinek, w którym zostałem zaproszony na jakiś event. Zupełnie wydaje mi się, że mnie pomylili z kimś bardziej istotnym. Z Polski została zaproszona Doda, Filip Chajzer, Blowek i ja. Ale my z Blowkiem mieliśmy tacy, o co tu chodzi? Mieliśmy nocleg w Nobu, mieliśmy imprezę na rooftopie, był jakiś wynajęty jacht. Korzystaliśmy sobie, bo w sumie nie mieliśmy żadnych świadczeń, to tak sobie żyliśmy. Dla tych, co nie wiedzą, Nobu to jest raczej taka, no, klasa wyższa, no, klasa wyższa hoteli.
Let's speak to the manager.
A, damn. Nie pytajcie mnie, skąd tutaj jesteśmy. Tak sobie weszliśmy do hotelu jakiegoś. Zobaczcie, co się tu dzieje.
No, to jest jakaś gala, stary. Stary, musimy korzystajmy z życia tam, co to szkodzi jedno miejsce tam.
Ale czy to kogoś boli? Jednak było nam trochę głupio i wyszliśmy. XD. Dobra, podejście drugie pod jachty.
Ile już tu siedzą? Robią?
Siedzą chwilę, ale dawno nie siedzieli.
Paweł nie siedzieli. I bo, szczerze, od zmęczenia bolą mi jakoś tak pachwiny od chodzenia, nie wiem czemu. Najbardziej przerażające w wejściu na jacht jest to, że często trzeba zdjąć buty, a my mamy jeszcze takie, zobacz, stary, mamy skierpy uwalone od mączki, od tego wszystkiego.
Nie! O Jezu, ale to będzie. O! Ale gorąco, ale mokra jak bagno, o Jezu, jak się bagno.
Człapanko się nie kończy, co?
Ale wiesz co? Nie jest to takie złe, bo przynajmniej wiem, że kupimy suwenira. Nie, teraz spojrzałem w przód.
No właśnie. <laughs>
Ja p***ole. No, ale z powrotem będzie git.
Gdzie jest sklep z pamiątkami? Tu? Tu? No gdzie może być? Oczywiście.
Pewnie będzie zamknięty jeszcze, co?
Tak.
Myślę, że do 23.
Bo jeżeli nie widzieliście poprzednich odcinków, jest taka kmina, że podczas każdego kraju, który odwiedzimy w pierwszym sezonie, będziemy kupowali pamiątki, które postawimy w mieszkaniach, w Międzyzdrojach. Super pomysł, nie? Ekstra. Nie no, pomysł jest super, ale schody mniej. Trochę ma już ochotę już człowiek olać te jachty i się tu kimnąć, nie?
No, jak już tak się męczymy, to niech dadzą łapkę w górę. Słupka.
No to w sumie dla was robimy, ja się nie męczę dla siebie.
Oprócz tego, że ruszyliśmy z daily, pamiętajcie, żeby wbić na nasze Instagramy, widzicie na ekranie. Codziennie będzie pojawiał się dodatkowy content, tak samo jak i w e-booku. Jeszcze więcej dodatkowego contentu, tam akurat w postaci zdjęć i dziennika, który codziennie wieczorem nagrywam przez najbliższe 90 dni. Formuła 1, stary. Furka, nie? Monte Carlo, furka. Jeszcze złoty kart do drugiego.
Dobra.
Takie, popatrz sobie. Ale nie dotykaj. Człowiek wraz tu i zleść to się już mu nie chce, co?
Jak patrzę, stary, gadzin to by potencjalnie gdzieś tu sobie zasnął.
Stary, ten park był mega fajny na spanko. Mamy bluzy, mamy kurtki.
<laughs> Nie mamy nic na komary.
Te wszystkie odcinki, w których się tak katujemy, to się tak wracamy jak flashbacki, tam te wspomnienia z przeszłości, co?
Dobra, ciekawe, ile mamy takich OG ludzi, którzy oglądali tamtę serię.
Excuse me?
Yes.
And we are doing a challenge where we are visiting every country in the world. Give us...
Some food, okay.
Throw out or
Seriously?
Yeah.
Can you?
Yeah.
Something maybe that you don't need?
A pizza? Pizza? You want a pizza?
Yeah, of
anything like.
Yeah.
course, of course.
Is that real to go? Restaurant Express.
Okay.
Express, Bar Express.
Merci beaucoup.
You want? Yeah, okay.
Thank you very much.
So have a seat at the table in the corner under the umbrella, okay?
Thank you, sir. Yes. Thank you, sir. Thank you, sir, so much.
Any drinks?
Ale się cieszy człowiek.
Ej, to jest... Mieliśmy dwa zapytania w restauracjach i dwa razy ludzie się zgodzili. I jak mówi się im o tym wyzwaniu, to są w ogóle bardzo podekscytowani, kibicujący. Thank you very much.
You're welcome.
You're so kind, sir. <laughs>
Najwygodniejszy materac to ten, na którym się kładziesz po tym, kiedy jesteś zmęczony. A najlepsza kolka to jest taka, po którą musiałeś wczłapać się po schodach 5000 kroków.
To darmowa kolka.
Five.
Are you a photographer?
Nice. Yeah, I make photography, yeah. I like it.
Okay, like a hobby or?
No to promujemy pana, moi drodzy. Zawsze to było w ogóle wspaniałe, to było mega miłe. Za każdym razem, jak otrzymywaliśmy od kogoś pomoc i plagowaliśmy go w odcinkach, to ja widziałem, że robiliście mega spam w ogóle pod zdjęciami tym ludziom i ci ludzie z reguły później oznaczali mnie na Instagramie i że o, Poland, Poland i że serduszka. Wiecie, co zrobić z tym panem chyba, nie? Doskonale wiecie, co z tym panem zrobić.
Wait. Nie no. Magnifique. Really? Did you like, how far were you?
2 meters.
Is it like what?
2 meters only?
Yeah, only 2 meters.
Is it wild?
Yeah.
Wild lion?
Yeah. White line, Tanzania, Africa.
Where are you in a...
You have balls of steel.
Thank you very much.
Yeah, we will share.
Ślinianki to mi tak, stary, napieprzają już. To, a taki chamski placek, stary, który się tam zamawia czasami, to jest zupełnie inny rodzaj dania, nie? Placek i pizza to jest co innego.
I co jest cieniutka na środku?
Cieniutka, pyszniutka, to chorizo jest wspaniałe. Trochę tustawa, ale tak dobrze tustawa.
Nam się przyda trochę kalorii. <laughs> O, ale cieniutka, fajniutka taka.
Dojeżdżamy pana. Ma poczuć tyle miłości, żeby poczuł motylki w brzuszku i żeby nie poszedł spać dzisiaj.
Hello.
Finish.
Yeah, we wanted to thank you for the
Yes.
You're welcome.
comida. It was a very wonderful experience.
Enjoy your trip.
Thank you.
Thank you.
You can check out your Instagram for a second.
Yeah.
<laughs>
Yeah. Yes.
Yeah, so you will have, I guess you will have way more soon.
Whoa!
Yeah, because it's
Yeah.
What's happening? Enjoy your trip.
thank you. We thank you.
Take care.
Thank
Thank you so much.
Thank you.
you very much.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Bye. Bye. Forgot the gasoline.
Oh, like of alcohol.
Yes. Yeah. Yes.
Would you like to drink as well?
Yes.
Oh yeah, of course.
Oh, good.
<laughs>
<laughs>
Oh, what's this alcohol?
A limoncello. Limoncello.
Limoncello.
Limoncello.
You know about limoncello.
Limoncello, to znam. Limoncello.
Ouais, dans le coin, vas-y.
Yes.
Na zdrowie.
Na zdrowie. Like Russia.
Yeah.
Na zdrowie.
Like Russian. Thank you. Na zdrowie.
Na zdrowie.
Stary, jest godzina 22:40.
20. Jeszcze nie mamy gdzie spać.
My generalnie, stary, zakrywamy o jakieś psychopactwo. Ja to już w ogóle, że nie, jakbyśmy nie dość, że robimy stare wyzwanie, które już jest chore generalnie. Chcemy odwiedzić wszystkie kraje świata najszybciej w historii, to do tego zamiast normalny człowiek to w ogóle by się na to nie pisał, a jakoś taki trochę chociaż miałby przyzwoitości i normalności, te resztki normalności, tak żeby to robił, to żeby tak mega zadbał o regenerację, wiesz, krajek, bezpiecznie, tu jakiś kościółek zobaczyć, wrócić sobie, wyspać się, pojechać.
Takie resztki.
A to ci tak, zaczynają autostopem, tutaj później za 0 złotych, to też żebyście nie myśleli sobie, że to tak będzie.
Resztki.
Czasami się może jeszcze... O nie, no przecież co my mamy za 3 kraje? Serdecznie zapraszam jutro na kanał. Mroczne sekrety Watykanu odkryjemy. I to z panem, który jest tam biskupem. Nie biskupem, jest tam priestem. Nie wiem jakiej rangi, ale Polak, który był niegdyś egzorcystą takim oficjalnym. Po jakimś czasie tułaczki, gdy nie mogliśmy znaleźć noclegu i nie było żywej duszy na ulicy, musieliśmy podjąć męską decyzję. Jesteśmy na dworcu, musimy wracać do Nicei. Nie udało się znaleźć noclegu, ale jedna porażka oznacza, że pojawią się kolejne perspektywy. Jutro kolejny odcinek. Gdybyśmy nie powiedzieli w odpowiednim momencie stop, nie trafilibyśmy do Włoch. Nie udałoby nam się odwiedzić wszystkich krajów świata najszybciej w historii. A ciągle jesteśmy w grze. Musieliśmy się poddać. Dla was. Wbijajcie na Instagrama, na ojspoiler, dajcie suba, widzimy się jutro, yo.
No, jaki grzeczny łobaz leży.
Musieliśmy spać dzisiaj z Nikosiem, bo Łukasz terroryzuje nas tak głośnym chrapaniem, że w ogóle śpi na dziennym piętrze, żeby nikogo nie pobudził znowu. A jutro będzie zajebisty odcinek. I wy wiecie o tym, bo wszyscy powiedziałem o tym 14 razy. Wy słyszeliście już 15. Będzie tak dobry. Dobranoc.